Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogu. A dziś porozmawiamy sobie o wpisie, który wczoraj się pojawił u mnie na blogu, również w formie podcastu i na kanale YouTube jako film wideo. Ale zanim sobie do tego przejdziemy, to chciałem Wam serdecznie podziękować za to, że pod ostatnim odcinkiem vloga napisaliście propozycje tematów, które chcecie, żeby się pojawiły u mnie tutaj w tym vlogu. Także serdecznie dziękuję, wszystkie je sobie spisałem i powiedzmy sobie, że ja w ciągu kolejnych vlogów będę starał się do niektórych z nich sukcesywnie odnosić, natomiast chciałbym tutaj skomentować jedną kwestię, mianowicie strategię G E M, strategię aktywną, bo faktycznie się tak złożyło, że w ostatnim czasie mówiłem najwięcej o strategiach pasywnych. I co do strategii aktywnych i również strategii G E M, czyli Global Equities Momentum, odniosę się już bardzo szeroko w mniej więcej jednym z listopadowych wpisów, gdzie opowiem też o kwestiach podatkowych, jeżeli chodzi o strategie aktywne. Także tutaj na pewno w tym temacie jeszcze się wiele pojawi. A teraz pozwólcie, że skomentuję kilka kwestii odnośnie wczorajszego materiału, czyli trzech prostych pomysłów na portfel inwestycyjny na kontach I K E I K Z E, bo tam jest, myślę, całkiem sporo rzeczy do poruszenia, ale jedna kwestia jest bardzo, bardzo kluczowa i chciałbym, żeby przy pomocy jeszcze tego vloga móc ją bardziej podbić, jej rangę, ważność, bo jest to, uważam, bardzo kluczowy temat. To co? Zaczynamy. We wczorajszym materiale pokazałem trzy proste pomysły na portfel I K E I K Z E. Najprostszy jest zbudowany z dosłownie jednego E T F-a, natomiast dwa pozostałe mają odpowiednio dwa i trzy E T F-y. Jest to coś, co może zastosować każdy i to nie tylko na koncie I K E I K Z E. Natomiast to, co jest ciekawe i nie będę tutaj dla jasności opowiadał o tym artykule i o tym wpisie i o tym filmie wideo, bo to myślę, że już każdy z Was może sobie zrobić sam, jeżeli jeszcze tego nie zrobił, i gorąco zachęcam do tego materiału. Link jeszcze podam pod tym filmem. Natomiast to, do czego myślę warto się jeszcze raz odnieść, to kwestia kosztów. Kosztów i jeszcze raz kosztów. Otóż przede wszystkim, jeżeli chodzi o konta emerytalne I K E I K Z E, to w Polsce mniej niż pięć procent społeczeństwa, która jest uprawniona do tego, żeby korzystać z tej formuły, korzysta w ogóle z I K E I K Z E, czyli indywidualnego konta emerytalnego i indywidualnego konta zabezpieczenia emerytalnego.
Ale nie dość, że mniej niż pięć procent społeczeństwa korzysta z I K E i I K Z E, a konkretnie z I K Z E to nieco ponad dwa procent, a z I K E ponad cztery procent, to co gorsza, większość z tych osób korzysta z ultra drogich produktów oferowanych przez T F I, Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych. I to jest absolutna patologia. Dlaczego? Otóż pokazałem we wczorajszym materiale, że inwestor, który jest w stanie zbudować prosty portfel, nawet oparty o jeden tani fundusz E T F, fundusz, który kosztuje zero przecinek dwadzieścia pięć setnych procenta. Gdyby ten koszt musiał ponosić dziesięć razy wyższy, to po w tym przypadku trzydziestu czterech latach budowania kapitału na emeryturę mielibyśmy na przykład o czterdzieści procent gorszy wynik. No to jest po prostu jakaś totalna masakra. Żeby to dobrze było zrozumiane. Jeżeli ktoś ponosi koszt typu dwa procent i więcej, bo często I K E, I K Z E, które są opakowywane przez T F I, nie tylko tam jest koszt za zarządzanie, ale są jeszcze dodatkowe koszty. To jest w ogóle, myślę, materiał na zupełnie osobny odcinek, taki Hall of Shame, gdzie można by pokazać, do jakich brzydkich trików, e, odwołują się T F I. Ale teraz sobie wyobraźcie. Nie dość, że ktoś przez trzydzieści, czterdzieści lat buduje sobie kapitał na emeryturę, bo ktoś mu powiedział, że tak warto robić. Być może taką historyjkę opowiedziała, e, temu człowiekowi pani w okienku w banku, chcąc sprzedać produkt T F I właśnie w opakowaniu I K E I K Z E. I opłata dwa procent powoduje, że ten człowiek ma o na przykład trzydzieści, czterdzieści czy wręcz pięćdziesiąt nawet procent mniejszą emeryturę. To jest żenujące i pomimo, że jest to wszystko w świetle prawa, to jest to złodziejstwo najgorszego rodzaju, dlatego że właśnie jest ono pod płaszczykiem legalności. To jest absolutnie żenujące, że na przykład bank P K O B P, bank, w którym większościowym udziałowcem jest państwo, jest skarb państwa, że taka instytucja tworzy takie żałosne, patologiczne produkty. I przepraszam za te ciężkie słowa, ale mam nadzieję, że do jak największej grupy osób dotrze ten komunikat, żeby sprawdzali koszty produktów inwestycyjnych, jakie są im wciskane, bo o ile nie możecie kontrolować rynku, o tyle możemy kontrolować koszty i podatki oraz swoje zachowanie, czyli nasze decyzje i warto to robić dla naszego własnego dobra. Jeżeli ktoś z T F I ogląda ten filmik i uważa, że grubo się mylę, to poproszę tutaj o pojedynek. Umówmy się, że na przykład, e, przez następne dziesięć lat ja będę miał prosty portfel oparty o tani fundusz globalnych akcji A z drugiej strony będzie T F I ze swoim produktem, które będzie kosztowało na przykład dwa procent w skali roku i zobaczymy, kto po tych dziesięciu latach będzie miał jaki wynik. Jeżeli ktoś ma takie jaja, bardzo zapraszam tutaj do kontaktu. Zróbmy to dla dobra wspólnego, żeby jak największa część społeczeństwa mogła budować przede wszystkim swój dobrobyt, a nie dobrobyt jakiegoś pana w T F I, jakiejś instytucji finansowej, która wykorzystuje w cyniczny sposób niewiedzę społeczeństwa. Nie dość, że narzekamy tutaj wszyscy gremialnie, że ludzie nie oszczędzają z myślą o emeryturze i ktoś może się czepiać, że jeju, cały czas o tej emeryturze. To nie musi być nawet tylko i wyłącznie stricte pod kątem emerytury. Po prostu, żebyśmy inwestowali swoje nadwyżki finansowe po to, żebyśmy nie byli zależni od kogoś w przyszłości. Ja już tutaj tłumaczyłem sens inwestowania i tutaj też podlinkuję ten materiał. Natomiast chciałbym przede wszystkim, żeby jak największa grupa ludzi w Polsce miała szansę zrozumieć, że są po prostu dymani w świetle prawa. I to jest najgorszy rodzaj dymania, to jest najgorsza patologia, bo jest właśnie pod płaszczykiem legalności. I ze swojej strony będę tutaj robił wszystko, żeby jak najwięcej osób zrozumiało to, żeby jak najwięcej osób miało szansę w prosty i uczciwy sposób inwestować swoje pieniądze z myślą o przyszłości. No nic, dość ględzenia na dziś. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za uwagę. Będę wdzięczny za łapkę w górę, żeby ten materiał dotarł do jak najszerszej grupy ludzi, do jak najszerszej grupy osób. Również raz jeszcze zachęcam do materiału, który opublikowałem wczoraj, bo on jest właściwie gotowym przepisem na to, jak można inwestować z myślą o emeryturze. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, hej!